Witam, witam bardzo serdecznie w kolejnym już trzecim odcinku z budowy modelu Soleil Royale. No, w trzeciej części czasopisma mamy informacje o konstrukcji ta wręga dziobowa i mamy ją umieścić w tymże rowku przednim. No, naturalnie najpierw trzeba sprawdzić, czy to będzie wszystko pasowało. Jeśli nie, będzie trzeba wypiłować. No akurat nie pasuje, więc będzie trzeba troszkę przypiłować, potem nałożyć wikol i zobaczymy. No najpierw przypiłuję. No, już się mieści na styk. Według instrukcji trzeba teraz tylko wyjąć to, nałożyć klej i oczywiście za pomocą ekiereczki sprawdzić kąt. I jeśli kąt będzie naturalnie dobry, to przyklejamy na stałe i umocowywujemy klipsami.
Dobrze, tamtą wręgę generalnie zostawiamy, na razie przynajmniej. Ona będzie pewnie w późniejszej fazie do wykorzystania, a w tym momencie tutaj autorzy proponują, czy tam sugerują nam w instrukcji tak sobie wstępnie po prostu położyć, czy zamontować nasz pokład, więc możemy to zrobić, możemy to zrobić i będzie to jako tako wyglądało. W tym odcinku to już jest wszystko. Generalnie w zasadzie nie postępowały prace zbytnio do przodu, no bo tylko jedna wręga, ale mamy więcej nowych części, więc w następnych odcinkach, miejmy nadzieję, będzie więcej tej roboty. Zachęcam oczywiście do lajkowania, komentowania i oglądania kolejnych odcinków.